Siemano, tu znowu Pepe. Em, nagrałem wcześniej odcinek o grach, ale był za długi z... i wydaje mi się, że jakoś nie był za bardzo interesujący. Opowiadałem o Tomb Raiderze i o tym większość była materiału w sumie. Więc e, usunąłem tamtego vloga i nagram kolejnego, w którym mm, trochę narcystycznie się zachowam, bo pochwalę wam się moimi rysunkami. Przynajmniej tymi ulubionymi, bo tam jest naprawdę kilka kiepskich i tych w sumie wolałbym, żebyście nie widzieli. No, pokażę wam pierwszy. To jest Louis i Saito z Zero no Tsukaimy. Mówiłem, opowiadałem o Zero no Tsukaimie. Miałem kiedyś jeszcze strasznie dużo, dużo, dużo z taką kępę rysunków. Na kartkach sobie rysowałem i moja siostra wyrzuciła to. Kurczę, a tak strasznie żałuję. Bardzo mi się podobały tam te rysunki. No kurde, tak za nimi tęsknię. Był tam, w sumie najbardziej tęsknię za jednym, jednym, jedynym, kurczę. Nie wiem, jak graliście w Lineage'a, to skojarzycie, tam były takie e, dwa smoki, był Valakas i Antaras. Nie pamiętam, który był który, był czerwony i czarny. Valakas chyba był czerwony. I ja właśnie narysowałem tego Valakasa, czerwonego smoka. Boże, tak zarąbiście mi wyszedł. Byłem tak bardzo dumny z tego rysunku. A kurczę, moja siostra wywaliła, no a tak mi się strasznie, to był mój ulubiony rysunek. No teraz pewnie bym sobie go nawet oprawił. Tak byłem z niego dumny, próbowałem jeszcze potem go narysować jeszcze raz, ale nie wyszedł mi już tak fajnie. To pochwalę wam się tymi, które obecnie mam, moimi ulubionymi. Miałem ich no sporo, sporo, ale no kurczę, siostra mi wywaliła. No to szukam konkretnie jednego teraz, Soul Eatera. E, taki jeden fajny, konkretnie Soul, no główny jego... E, pierwsze co wpiszecie na Google wyszukiwarkę obrazów, to wyjdzie wam właśnie taki Soulek. Ja ogó- rysuję ogólnie ołówkiem, a temu poświęciłem nawet kredkę jedną żółtą. Mam nadzieję, że wam się podoba, mi bardzo, to jest jeden z moich ulubionych, które mam teraz. Chociaż też bardzo mi się podoba Black Star, kurczę, też mi strasznie fajnie wyszedł. Eee... O, nawet nie trudno było znaleźć. Ja że jest Asura, tylko że jest markerem zrobiony z drugiej strony. W sensie może mogę wam pokazać. Eee... O. I strasznie dużo pokazywałem ten rysunek kilku osobom i nikt w ogóle nie mógł się w pierwszej chwili ogarnąć, co to jest. Może jak, jeśli wy też nie widzicie, to tu jest oko, tutaj powinno być drugie, tylko że przysłonięte jest. Tu jest oko takie środkowe na czole, a to, to, to wszystko, te kreski białe to są jego włosy, tak wyglądał, jeśli nie wiecie. No. E, w ogóle do rysowania zainspirowało mnie... Mm, w sumie nawet nie pamiętam co dokładnie, ale w większości to była nuda, po prostu... Nie wiem, może chciałem komuś wtedy zaimponować, ale teraz mi się strasznie to podoba. Lubię to robić, chociaż przy dłuższym rysowaniu strasznie boli mnie głowa, a... ale robię to i tak dalej, bo strasznie czuję fajną satysfakcję po narysowaniu czegoś. To jest jeden też z moich ulubionych, Happy z Fairy Tail. Kurczę, wiem, logo mi nie wyszło, ale... I nigdy jakoś nie potrafiłem go narysować tak dobrze, jak powinno wyglądać. O, i tutaj właśnie był ten moment, gdzie rysowałem chyba trzy czy cztery rysunki naraz. Tutaj jest Grimmjow z Bleacha, szósta Espada.
E, I ten... No, siedziałem chyba z dwie godziny i rysowałem te espady po kolei. E, Ulquiorra, czwarta espada. Strasznie go lubiłem, tylko jak oglądaliście Bleacha, to on, jego Resurrection jest... Mi się strasznie nie podoba. No, większość ludzi uważa, że jest fajny, ale mi się jakoś nie podoba. Jest za bardzo taki nudny. No, z tego też nie jestem jakoś za bardzo dumny, ale jak już pokazuję te, które rysowałem tyle czasu, to macie i ten. E, to był e, Nnoitora, piąta espada. E, Halibel, no dobra, macie. Skończy się na Yamim i chyba to nawet będzie na następnej stronie. Jakoś tak. Nigdy nie lubiłem Yamiego, ale no wygląd mi się jego strasznie podobał, bo z charakteru ja nie lubię jakoś tak za bardzo takich wkurzonych postaci, zwłaszcza, zwłaszcza przede wszystkim, że on reprezentował złość jako swoja espada, bo każd-, każda espada coś reprezentowała. Pierwsza espada samotność, druga yy, czas, wiecie, śmierć, bo to były już różne aspekty, od który, od których ludzie umierają. To pierwszy był samotność, druga był yy, czas, śmierć, starość. Yy, trzeci było poświęcenie, to była Halibel. Czwarty to był... Yy, no, yy, kurczę. Kurczę, mam to nawet napisane tutaj przy tym, tym, przy Ulquiorze. O, nihilizm, no, nie, nie spojrzałem jeszcze. E, nihilizm. E, potem piąty to był... To był... No i Tora to był... O kurczę, o kurczę, już wam mówię, już wam mówię. Mam to wszystko pozapisywane. Rozpacz, rozpacz, on był rozpaczą. Chyba przede wszystkim dlatego, że on, e, on był kiedyś słabszą espadą, chyba szóstą. I on strasznie rywalizował o piąte miejsce z taką Nel. Nel to była taka fajna dziewczynka, która ona się tylko zmieniała czasem w taką większą, fajną laskę. I potem jej Resurrection się zmieniała w Pega... Czekaj, nie w Pegaza. Taki pół człowiek, pół koń, nie pamiętam jak to się nazywa. Centaur chyba. Chyba, tak? Nie wiem, nie pamiętam. Może centaur, może ina-, jakoś inaczej, ale no nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Szósta espada to był Grimmjow. No, Grimmjow w sumie też nie pamiętam, ale wydaje mi się, że coś ze złością, coś takiego. Eee, już wam mówię, już wam mówię. Jest Grimmjow. Destrukcja, no, mówiłem, coś ze złością. Siódma espada to było zatrucie, o ile dobrze pamiętam. To był taki koleś, taki murzyn. Jeden. Nie, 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 siódme to było szaleństwo chyba i to był, e, nie pamiętam jak on się nazywał, ale był taki z różowymi włosami i walczył z nim e, Renji, Rukia i takie dwa głupie Arrancary, takie, znaczy może nie głupie, śmieszne. E, oni z nim walczyli, dostawali nieźle sieki od niego. Potem oni tam zyskali trochę przewagę, on oczywiście odpalił Resurrection. E, to jest zupełnie jak Bankai Shi-, Shinigamich. E, i wtedy no baty zbierali. E, ale pot... A, i jeszcze zapomniałem, bo był z nimi jeszcze ten... Yy...
Kurczę, ten okularnik. E, nie pamiętam, jak on miał na imię. Ishida, o, Ishida, no. Sorry. Sorry, nie przygotowuję się jakoś przed tymi vlogami, robię tak z nudów na spontanie trochę. E, no, ósma espada to było zatrucie, to był właśnie ten murzyn. Dziewiąta to nie pamiętam w ogóle zupełnie. Nie, pamiętam. E, dziesiąty to był Yami, tylko że Yami był i dziesiątym, i zero. Zero, czyli tym najmocniejszym, bo to były malejące i tym mocniejszy był. A dziewiątą espadą to był e, chyba zazdrość, e, ale nie jestem pewien, czy to był ten aspekt. Ale to był taki koleś, który nie miał głowy, tylko dwie bańki e, w tym, w takim słoju na głowie. I on się przemieniał w różne, w różnych ludzi. On walczył z Rukią i Rukia go pokonała, bo on udawał jej byłego, mm, kogoś, kto wkręcił ją w bycie Shinigami, o ile dobrze pamiętam. No, a jeszcze miałem wam pokazać parę rysunków, no to pokażę wam. Mm, bardzo lubię też taką Erzę zrobiłem. O, ale też Meduza, też mi się strasznie podoba. Sorry, nigdy nie mogę ogarnąć, w którą stronę kamera. E, pokażę wam jeszcze tą Erzę. O, jest. Bardzo fajna. Trochę twarz mi nie wyszła, ale tam przymknijmy oko na to. Tutaj nie, tego wam nie pokażę. Tego też nie. A, to w sumie będzie tyle. To może jeszcze jeden. Jaki był mój ostatni? No... Nie wiem. Mogę wam pokazać Ikagurę. Tak sobie mi wyszła te oczy, w ogóle oczy tak zwaliłem, że już potem zrobiłem jej całe czarne, bo nie, bo nie miałem pomysłu, jak by to naprawić w ogóle, a już nie chciałem za bardzo gumką mazać. To pokażę wam teraz jeszcze jakiś losowy, totalnie losowy. O, nie, to już było. Happy też już był. To tak bardziej z początku. O, ten. Ten jest strasznie... Mm, może nie jest jakoś strasznie dobry, bo to tam kreska taka y, komiczna. To było w momencie w Soul Eaterze, kiedy uff, były chyba egzaminy i Black Star wszedł, powiedział coś śmiesznego i wszyscy takie miny zrobili takie grobowe i no strasznie mi się podobał ten moment. No, widzę, ten vlog jest trochę krótszy y, od, no na pewno jest krótszy od tego, co tymi z grami, bo on miał prawie dwadzieścia minut, więc go usunąłem, bo nie sądzę, żebyście chcieli mnie tyle czasu słuchać. No, to by było na tyle dzisiaj. Następnego vloga nagram dopiero chyba we wtorek albo w środę już z gościem. No, to do zobaczenia, do usły. Nie. Do następnego razu, pozdrowienia, komentujcie, klikajcie te łapki, bo wiecie. No, na razie.